Kierunek biotechnologia przygotowuje absolwentów, którzy pracują w laboratoriach, gdzie bardzo często funkcjonują na pograniczu biologii, medycyny, biologii przemysłu spożywczego, wspierają nowoczesne rolnictwo, czy jakieś nawet czasami laboratoria oceniające jakość w przemyśle. Biotechnologia na KUL-u istnieje od bardzo wielu lat. Specyfiką tego kierunku na naszej uczelni jest to, że dysponujemy bardzo nowoczesnym sprzętem i budynkiem, który przygotowany jest do kształcenia przede wszystkim w ramach zajęć praktycznych, zajęć laboratoryjnych, realizowanego w bardzo małych grupach. To są grupy maksymalnie ośmioosobowe, gdzie student jest zmuszony do samodzielnej pracy, samodzielnej obsługi sprzętu i urządzeń. Drugim aspektem specyficznym dla naszego kierunku jest jego umiędzynarodowienie i to, że do tego dążymy. Realizujemy kształcenie na obu stopniach w grupach z językiem angielskim. Mamy bardzo wielu studentów, którzy przybywają do nas w ramach programu wymiany, takiego jak na przykład Erasmus+. Nasi absolwenci zatrudnieni są w laboratoriach typowo badawczych w Polsce i za granicą, na przykład w Polskiej Akademii Nauk, również na uczelniach wyższych, na Uniwersytecie Medycznym, na przykład w laboratoriach zajmujących się badaniami nad wirusami. Poza tym w firmach farmaceutycznych, w działach badań i rozwoju firm farmaceutycznych, gdzie opracowują nowoczesne leki. Pracują też w laboratoriach diagnostycznych i w laboratoriach badawczych w firmach związanych z przemysłem spożywczym czy rolnictwem.